Wiedza, wiedza jest potrzebna w pracy filmowca, ale nie niezbędna. Myślę, że spokojnie można się obyć bez pięciu lat studiów w szkole filmowej, żeby robić filmy. Ale to wszystko zależy od tego, od, od człowieka, jak jest skonstruowany, jakie ma podejście do życia, e, czy jest wytrwały, ambitny i czy ma dużo takiego zaparcia, e, żeby samemu jakby brnąć w to i, i, i się samo, samo szkolić, doskonalić. Czy ja mam odporność psychiczną, fizyczną? To jest trudne pytanie, to raczej ktoś inny powinien, jakiś psycholog chyba odpowiedzieć na to pytanie, albo psychiatra, a nie ja. No nie, nie wiem, znaczy na pewno jest dosyć duża odporność i taka, i taka potrzebna w pracy. Psychiczna, bo dużo trzeba znieść upokorzeń, dużo krytyki trzeba przyjąć na barki, więc trzeba być po prostu na to odpornym, bo w przeciwnym razie człowiek się poddaje. A fizyczna też, no. Praca w filmie nie jest siedzeniem na foteliku, a przynajmniej w filmie dokumentalnym na pewno nie jest taka, że się siedzi na foteliku z napisem reżyser i wydaje się komendy, tylko tak się zapieprza, no. Lenistwo jest dopuszczalne, o ile uda się je ujarzmić. <laughs> Eee, mnie się to na szczęście udaje, bo ja mam takiego bohatera jednego z, z, z filmów, który, z bohatera filmu Złota Rybka, który właśnie jego marzeniem jest nic nie robić i, i to też jest moje marzenie, żeby nic nie robić, no tylko no nie da rady tak, nie? Jakby to mm, tak by się chciało, ale rzeczywistość jest jaka jest. Natomiast ja myślę, że lenistwo może być też nudne. No. Znaczy, w pewnym czasie to jest, lenistwo jest dobre przez jakiś czas, żeby sobie odpocząć, nabrać jakiegoś takiego dystansu i znowu ruszyć do pracy. No muszę mieć, muszę mieć samozaparcie, ponieważ jakby filmy robię samemu, nie mam szefa. Ja jestem szefem grupy montażystów, reżyserów, scenarzystów i kogo tam jeszcze, dźwiękowców często.
bo te, te funkcje pełnię sam, więc sam sobie muszę jakby narzucać pewne, pewną dyscyplinę. No nie jest to proste, no bo jednak człowiek, człowiek lepiej funkcjonuje, jak mu ktoś coś powie, żeby zrobił, a samemu jest to troszkę trudniej, no ale gdzieś chyba się gdzieś udaje, no tak. Gdybym miał e, większą e, taką dyscyplinę, to myślę, że, bym, że, że byłbym gdzieś dalej albo w innym miejscu w ogóle. Ponieważ mam jaką mam, taką, taką akurat, okej, to tak sobie jakoś żyję. No zawsze jak się ma kontakty, które, które są, znaczy osoby, zna się osoby, które są ważne, no to to pomaga, no to, to jest oczywiste, tak? Ten, tak? Tak niestety ten świat jest skonstruowany. A czy się da bez kontaktów? Oczywiście, że się da. Jeżeli ma się odrobinę talentu i właśnie ma się odrobinę samozaparcia, e, dużo chęci e, i zrobi się coś fajnego, to i bez kontaktów da radę osiągnąć sukces. E, każdy zaczyna, właściwie większość, większość moich kolegów zaczynała bez, bez jakichś znajomości, bez kontaktów, tylko robili fantastyczne rzeczy i poprzez przez te fantastyczne rzeczy potem się poznaje różnych ludzi. Ale powiem szczerze, te kontakty mogą czasem bardzo przeszkadzać, a często się zdarza, że niewiele pomagają. Więc nie ma co liczyć na kontakty, trzeba liczyć po prostu na siebie. Każdy, każdy musi jakby znaleźć swój sposób pracy, którym odpowiada. No nie? Mnie jakoś tak wyszło, że ja się lepiej czuję, jak mam kontrolę nad wszystkim od początku praktycznie do końca. Od, od, od pracy nad projektem, przez właśnie scenariusz, tego nie ma dużo, nie ma, nie jest dużo pisania tego scenariusza, poprzez zdjęcia, reżyserię, montaż, korekcję barwną, bla, bla i tak dalej. Jakoś się dobrze czuję, bo ja lubię, lubię, lubię wiedzieć, co się dzieje, mam jakieś pomysły, ale też mam świadomość, że gdybym z kimś pracował, gdyby to był jakiś montażysta, być może on by wniósł coś świeżego do tych filmów, nie? Być może by jakby popsuł je. To jest inna kwestia, to trzeba by sprawdzić, a, a mnie się nie chce sprawdzać. Ja mam jakiś pogląd na film, wiem, co chcę i, i tak na razie działam. No, czy tak, czy tak dalej będę działał? Nie wiem. Na razie, na razie mi to odpowiada, na razie mam, mam tyle siły właśnie i, i samodyscypliny, i zaparcia, że, mm, że akcja, to znaczy daję radę, no, po prostu daję radę, jest, nie męczę się. A poza tym ja, ja, ja lubię, ja lubię robić zdjęcia, ja lubię czy stać za, za kamerą, za, czy za aparatem i lubię montować. Więc e, dlaczego miałbym oddawać komuś coś, co lubię? Aha, nazwisko się skończyło. Dobrze, że nie mam bardzo długiego. <laughs> Bo wyłączę. Dobra, idziemy, bo...
No właśnie, bo ja też muszę.
Dzięki.
Dzięki.